Postępujący wiek jest jak początek nowego rozdziału w życiu. Osiągnięcie sześćdziesiątego roku życia to istotny kamień milowy w tej podróży. Młodość pamiętam jak wczoraj, ale czas szybko płynie i nagle okazuje się, że stałem się osobą, która codziennie spotyka się z różnymi uczuciami wynikającymi z lat życia. Życie ciągle się zmienia, a my również zmieniamy się, dostosowując się do tego, co przynosi nam życie. Kiedyś byłem społeczną osobą, otaczaną przez przyjaciół i rodzinę, aktywnie uczestniczyłem w wydarzeniach społecznych, będąc postrzeganym jako osoba godna zaufania. Z biegiem czasu zdałem sobie sprawę, że zaczynam się oddalać od ludzi. Przestałem postrzegać to jako coś, co dotyczy tylko mnie. Zrozumiałem, że może to być bardziej ogólny problem. Postaram się wyjaśnić powody tego wideo. Jeśli uznałeś tę treść za przydatną, nie zapomnij polubić, subskrybować i włączyć powiadomień, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami. Gdy osiągnąłem sześćdziesiąt lat, czas stał się cenniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Z chwilą osiągnięcia tego wieku zrozumiałem jeszcze bardziej wartość czasu. Teraz postrzegam czas nie tylko przez pryzmat godzin i kalendarzy, ale z pełną świadomością jego ograniczonej natury. Kiedy byłem młody, czas wydawał się nieograniczony, a teraz każdą chwilę traktuję jak cenny prezent. W poprzednich latach marnowałem czas, teraz poświęcam go starannie wybranym doświadczeniom i znaczącym relacjom. Wolę głębokie rozmowy z kilkoma osobami, które mnie rozumieją, niż zagubić się w tłumie na dużych spotkaniach. Mając świadomość ochrony czasu, zamiast płytkich relacji i zobowiązań, zaczynam patrzeć na zdrowie, pasję i ludzi, którym faktycznie zależy na mnie. Ta zmiana przyniosła głęboki spokój w moim życiu społecznym. Moje relacje stały się bardziej szczere, a rozmowy bardziej znaczące. Moje dni nie są już tylko zajęte, ale wypełnione. W tym etapie życia skupiam się na pięknie teraźniejszości, zamiast żałować i roztrząsać małe problemy z przeszłości. Czerpię radość z wolniejszego tempa i bycia w chwili obecnej. Teraz przeżywam każdą chwilę, wiedząc, jak cenny jest to dar i chcę żyć w pełni. Relacje z biegiem czasu ewoluują. Niektóre się pogłębiają, inne cichną. W wieku sześćdziesięciu lat odnajduję spokój w akceptacji, że żadna relacja nie trwa wiecznie. Kiedy byłem młody, ważne było otaczać się ludźmi, brać udział w każdym wydarzeniu i uszczęśliwiać wszystkich. Z biegiem czasu zrozumiałem, że relacje, które nie są wzajemne, pochłaniają energię. Ludzie dość często odchodzą z naszego życia z różnych powodów. Niektórzy się przeprowadzają, inni są zapracowani, a jeszcze inni doświadczają zmian, które prowadzą do rozdzielenia naszych dróg. Kiedyś brałem utraty w relacjach do siebie. Dziś rozumiem, że każdy ma swoją podróż życiową, która prowadzi nas różnymi ścieżkami. To zrozumienie przynosi mi wewnętrzny spokój. Zmienia się nie tylko otoczenie, my także się zmieniamy. Moje priorytety z biegiem czasu się zmieniły. Bardziej cenię prostotę, uprzejmość i autentyczność. Już nie toleruję dramatu i jednostronnych relacji. Prawdziwe relacje są wzajemne, nie wyczerpują, lecz wręcz przeciwnie, napełniają. Trudne doświadczenia w relacjach nauczyły mnie stawiania granic, dostrzegania sygnałów ostrzegawczych i doceniania własnego dobra.
Teraz kieruję swoją energię i czas w stronę osób, które mnie inspirują. Mimo że czasem nostalgicznie wspominam dawne relacje, teraz doceniam je jako cenne wspomnienia. Postrzegam odległość, jaką mam od osób, z którymi kiedyś byłem blisko, jako ich wkład w to, kim jestem dziś. Ta perspektywa pozwala mi pogodzić się z przeszłością i pomaga znaleźć spokój w tym etapie życia. Zaufanie staje się coraz bardziej złożone. Z wiekiem lepiej rozumiem kruchość zaufania. W młodości łatwo ufałem ludziom, jednak zdrady, których doświadczyłem przez całe życie, uczyniły mnie bardziej ostrożnym. Teraz jestem o wiele bardziej selektywny w wyborze tego, kogo wpuszczam do swojego bliskiego otoczenia. To nie oznacza, że jestem skrzywdzony czy zły. Po prostu moje doświadczenia nauczyły mnie większej ostrożności. Przeżyłem lata pełne rozczarowań. Zostałem odrzucony przez ludzi, których uważałem za wsparcie. Te doświadczenia zmusiły mnie do wyboru pomiędzy zamknięciem się na świat, a ostrożnym otwarciem się na nowe relacje. Wybieram to drugie, ale to podchodzenie z pewnym niedowierzaniem również niesie swoje koszty. Gdy poznaję kogoś nowego, moją pierwszą reakcją nie jest ciekawość, lecz zazwyczaj podejrzliwość. Choć to wymaga trudnego podejścia, moja pewność siebie wzrosła w tym procesie. Moje wewnętrzne instynkty w ostatnich latach dostarczyły mi doświadczeń, które odnawiały moją wiarę w ludzkość. Czyn, jakim było podniesienie przez obcego rzeczy, które upuściłem, lub gest sąsiada, który sprawdził, czy wszystko w porządku w złych warunkach pogodowych, przypomina mi, że zaufanie wciąż jest możliwe. Zaufanie wymaga delikatnej równowagi. Zamiast budować wysokie mury, należy zachować otwarte drzwi do miłości i połączeń. Dzięki temu, że naprawdę ufam nielicznej grupie ludzi, bardziej doceniam ich wartość, a w relacjach z innymi chronię swoje granice. Choć nie jestem już tak swobodny w zaufaniu jak kiedyś, zaczynam nadawać głębszą wartość obecnym relacjom. To cenny dar w tym etapie życia. Teraz świat wydaje się inny. W wieku sześćdziesięciu lat widzę, że świat, w którym dorastałem, jest zupełnie inny. Tempo życia i struktura naszych interakcji się zmieniły. Kiedyś sąsiedzi byli jak rodzina. Zwracaliśmy się do siebie po imieniu, bez zaproszenia dzieliliśmy filiżankę kawy i zawsze byliśmy gotowi sobie pomóc. Relacje były naturalne i effortless. Były częścią trwałego poczucia przynależności, które nie wymagało ciągłego wysiłku. Jednak teraz wydaje się, że każdy stara się nadążyć za wymaganiami współczesnego sukcesu. Ludzie już nie odwiedzają się nawzajem, a rozmowy są często w pośpiechu. Technologia ułatwia komunikację, ale nie zastąpi bezpośredniego spotkania ani możliwości usłyszenia niuansów głosu drugiej osoby. Ciągłe powiadomienia, aktualizacje wiadomości i przewijanie treści sprawiają, że świat staje się głośniejszy, a jednocześnie bardziej samotny.
Czasami chcę uciec od wszystkiego, aby być sam na sam ze swoimi myślami. Dziś widzę świat jako odległy od wartości, których mnie nauczono. Uczciwość, życzliwość i wartości społeczne giną w hałasie. Tęsknię za głębią ludzkiego połączenia, dlatego pragnę prostoty przeszłości. Nie dlatego, że opieram się zmianie, chociaż nostalgicznie czasami idealizuję przeszłość. Zdaję sobie sprawę, że każda epoka miała swoje trudności. W miarę postępu świata, ja również się wycofuję. To nie wynika z bólu, lecz z pragnienia trzymania się rzeczy, które wciąż wydają mi się prawdziwe i znaczące. Samotność to nie to samo, co osamotnienie. W młodości myliłem bycie samotnym z poczuciem osamotnienia i unikałem spędzania czasu samemu. Jednak w wieku sześćdziesięciu lat zrozumiałem, że samotność nie jest czymś, czego należy się bać. To nawet cenne doświadczenie. Samotność nie oznacza pragnienia niedostępnego połączenia. To stan bycia zadowolonym z samego siebie, swojej własnej firmy i poczucia spokoju. Najspokojniejsze chwile w moim życiu to te, kiedy jestem nieruchomy i koncentruję się na teraźniejszości. Odkryłem na nowo proste przyjemności w samotności. Siedzenie przy oknie z filiżanką herbaty, obserwowanie ptaków, odczuwanie słońca podczas porannych spacerów i słuchanie trzasku ognia w zimne wieczory. Te chwile przynoszą mi spokój, którego nie dają mi zatłoczone miejsca. Samotność daje mi możliwość przemyślenia wspomnień z przeszłości i nauki z nich. Odwiedziny wnuków i rozmowy z dawnymi przyjaciółmi wciąż sprawiają mi radość, ale teraz te połączenia są oparte na wyborze, a nie na obowiązku. Nie czuję potrzeby, aby na każde zaproszenie odpowiadać twierdząco, ani utrzymywać relacji, które wysysają moją energię. Samotność pomaga mi docenić moje obecne relacje i pozwala mi w pełni przeżywać chwile, gdy się spotykamy. Samotność uczy mnie kochać siebie i przynosi poczucie wartości niezależne od liczby osób wokół mnie lub liczby moich aktywności społecznych. W wieku sześćdziesięciu lat nauczyłem się postrzegać samotność nie jako słabość, lecz jako oznakę siły. Daje mi to szansę na skupienie się na tym, co naprawdę ważne, na oddaleniu się od hałasu i na zachowaniu wewnętrznego spokoju. Ten wybór przyniósł mi głębsze i bardziej trwałe szczęście, niż się spodziewałem. Dlaczego więc teraz unikam ludzi? Na tym etapie życia unikam ludzi nie z powodu bólu ani złości, lecz raczej z powodu spokoju. Przez całe życie doświadczyłem wielu relacji i zrozumiałem, że żadna z nich nie jest trwała. Żadna więź nie może być długotrwała. To lekcja, która przyszła mi z akceptacją. W młodości wiele energii i czasu dawałem bezinteresownie, aby być kochanym, pomagać i być osobą godną zaufania. Jednak z biegiem czasu doświadczyłem wielu rozczarowań ze strony ludzi, którzy mnie zranili, dając ze siebie wszystko, dopóki moja energia nie wyczerpała się.
Moja dobra wola została wykorzystana, a moja lojalność eksploatowana. Teraz, mając sześćdziesiąt lat, widzę wszystko bardziej klarownie i rozumiem, że unikanie ludzi nie oznacza rezygnacji z człowieczeństwa, ale raczej ochrony samego siebie. Już nie zmuszam się do utrzymywania toksycznych relacji czy sytuacji, które sprawiają, że czuję się nieważny. Wymieniłem hałas społecznych obowiązków na znaczącą samotność i nigdy wcześniej nie czułem się tak spokojny. Trzymam się z dala od ludzi, którzy tworzą dramat, są samolubni lub nie wykazują prawdziwego zainteresowania. Utrzymuję relacje z tymi, którzy są ze mną nie tylko w trudnych momentach, ale również w dobrych. Te więzi są dla mnie wartościowe i podchodzę do nich z miłością. Nie stosuję już polityki otwartych drzwi dla wszystkich, lecz tworzę bardziej selektywne i głębsze połączenia. Unikanie ludzi pomogło mi bardziej docenić ich obecność. Te rozmowy oparte na wyborze, a nie obowiązku, czynią je bardziej wartościowymi i niezapomnianymi. W wieku sześćdziesięciu lat zrozumiałem, że życie nie polega na tym, ile rzeczy zrobiliśmy lub co posiadamy, lecz na jakości historii, które przeżywamy, na połączeniach oraz na wewnętrznej harmonii, którą osiągamy. Odkryłem radość w prostocie i siłę w samotności, a wybierając tą drugą, poczułem zadowolenie. Unikanie ludzi nie ma na celu ucieczki od bólu, lecz ochrony spokoju, który zdobyłem w trudny sposób. Jeśli ty również jesteś na podobnej drodze, nie wahaj się wybrać tego, co dla ciebie prawdziwe. Ten etap życia jest nasz, aby go przeżyć w najbardziej satysfakcjonujący sposób. Skupmy się na życiu autentycznym i cieszmy się każdą chwilą, która nam została. Dbaj o siebie i dziękuję, że jesteś częścią tej podróży. Mam nadzieję, że te lekcje zainspirują cię do przeżywania życia w pełni i w autentyczny sposób. Teraz chciałbym usłyszeć od ciebie. Poświęć chwilę na przemyślenie i podzielenie się czymś, co zamierzasz wprowadzić w życie. Wspierajmy się nawzajem w tej podróży. Jeśli podobał Ci się ten film, proszę o komentarz. Jeśli nie, nie wahaj się złożyć krytyki. Twoje opinie są dla nas bardzo cenne. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału, aby otrzymywać więcej treści. Dziękuję za oglądanie i czerp inspirację z życia, żyjąc na swoich warunkach.